Eliza Piotrowska, Tupcio Chrupcio, nie mogę zasnąć. Tupcio Chrupcio właśnie kończył kolację. Uwielbiam zupę serową mojej mamy, wzdychał, oblizując ze smakiem łyżkę. Na podłodze siedział miś Teddy. Grzecznie czekał, aż Tupcio skończy jeść i pójdą spać. Ale Tupcio Chrupcio nie śpieszył się do łóżka. Powoli ruszył do swojego pokoju, otworzył drzwi, rozejrzał się i stwierdził, że panuje tu spory bałagan. Zabrał się więc do porządków. Jednak sprzątanie szybko mu się znudziło i uznał, że nie lubi, kiedy jest zbyt czysto. Potem włożył piżamkę z księżycem. Księżyc wyszyła mama, by Tupciowi było raźniej nocą. Następnie Tupcio Chrupcio udał się do łazienki. Bardzo lubił się myć, szczególnie starannie szorował zęby. Ale dobra ta pasta, wołał zachwycony. Mama kupiła mu pastę do zębów o smaku truskawkowym. A kiedy skończył myć zęby, chwycił mydło. Ach, jak pięknie się pieni, pisnął i natychmiast zrobił sobie z białej piany wąsy i brodę. Pamiętaj, żeby zakręcić tubkę z pastą i nie baw się za długo mydłem, przypominała synkowi mama, gdy zajrzała do łazienki. Dobrze znała swojego małego urwisa. Wreszcie Tupcio wylądował w łóżku. Pościel była miękka i pachnąca. Obok leżał senny Teddy, do którego w każdej chwili można się było przytulić i słodko zasnąć. Ale Tupcio Chrupcio nie miał ochoty na sen. Czekał na bajkę, którą każdego wieczoru mama czytała mu do poduszki. Mamo, jestem gotowy, wydarł się na całe gardło. I mam ochotę na jakąś straszną historię. Coś o duchach albo złych kotach, dodał już ciszej. Pod ciepłą kołderką przy zapalonym świetle czuł się bardzo odważny. Mama wybrała najdłuższą bajkę. Miała nadzieję, że w ten sposób uda jej się uśpić Tupcia Chrupcia. Zaczęła czytać. Dawno, dawno temu. Tykał zegar, minuta mijała za minutą, a mama czytała, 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 aż zaczęła ziewać. Dlatego przerwała czytanie i zamknęła książkę. Ale Tupcio ani myślał iść spać w samym środku bajki. I co, i co? Co się potem stało? Pytał przejęty. Czy zły kot zjadł biedną myszkę? Wstrętny kocur, prawda, mamusiu? Mama była bardzo zmęczona. Pogłaskała Tupcia Chrupcia po główce i pocałowała go na dobranoc. Synku, pora spać. Jest już bardzo późno. Dokończymy jutro, szepnęła i wyszła z pokoju. Niestety nie minęła chwilka, a Tupcio poczuł się bardzo samotny i wyskoczył z łóżeczka. Obudził Tediego, który zasnął w trakcie czytania bajki i powiedział: wstawaj, idziemy do mamy. I poszli. Rodzice byli już w łóżku. Tata spał, a mama jeszcze czytała książkę. Mamusiu, chce mi się pić. I Tediemu też. Mama tylko westchnęła. Włożyła szlafrok i poszła przygotować synkowi ciepłe mleko z miodem.
Tupcio wypił mleko i wrócił do łóżka. Co za nudy. Ciekawe, kto wymyślił noc i w ogóle po co spać. Przecież w tym czasie można robić tyle fajnych rzeczy, mamrotał pod nosem. Teddy nic nie mówił. On lubił noc. Ale teraz też odechciało mu się spać, więc razem z Tupciem patrzył w sufit. Tymczasem Tupcio był coraz bardziej niespokojny. Przewracał się z boku na bok, poprawiał poduszki, ale nie mógł zasnąć. Więc znów poszedł do mamy. Mamusiu, nie mogę spać, jęczał jej do ucha. Przeczytaj mi coś jeszcze. Cii, bo obudzisz tatę, upomniała go mama. Ale ja nie chcę wracać do łóżka. Dlaczego trzeba spać? To straszne marnowanie czasu, marudził. Mama wstała, wzięła Tupcia na ręce i podeszła do okna. Widzisz, synku, to jest noc. Wszędzie jest ciemno i wszyscy śpią. Słońce, kwiaty, ludzie i zwierzęta. Noc jest po to, żeby odpocząć i żeby potem obudzić się z uśmiechem. Mama mówiła cicho i łagodnie. I nagle Tupcio Chrupcio poczuł, że powoli, bardzo powoli zasypia i śni. Hola, hola, ale co to jest za sen? Tupcio Chrupcio śni, że skaczą z Teddym na wielkim kawałku sera w pokoju pełnym nowych zabawek i różnych smakołyków. Hurra, krzyczy Tupcio, hurra, powtarza za nim Teddy. Zaraz, zaraz, przecież to już dzień. Tupcio Chrupcio przeciąga się słodko i puszcza oczko do swojego misia. Ale była zabawa, nie, Teddy? A potem szybko wyskakuje z łóżka, ma mnóstwo energii, bo wspaniale się wyspał, myje się, ubiera je, je śniadanie i wybiega z domu. Nie może się doczekać, żeby opowiedzieć swój sen dzieciom z przedszkola.